Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na naszej stronie internetowej salon2kolka.pl. I pamiętajcie, wszystkie nasze towary możemy wysłać na cały kraj. Przyjeżdżają do Was gotowe, złożone, po przeglądzie zerowym, gotowe do jazdy. I druga sprawa to raty załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Na samym początku dwie uwagi. Pierwsza to taka, że od niedawna jesteśmy autoryzowanym dealerem firmy Peugeot. Całą gamę skuterów Peugeot znajdziecie na salon2kolka.pl bądź u nas w salonie. Druga to taka, że jak zawsze bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału na YouTubie. Bardzo nam na tym zależy, aby jak największa ilość osób mogła oglądać nasze filmy, a my ze swojej strony obiecujemy Wam, że na bieżąco będziemy pokazywali wszystkie filmy z produktami i nowościami, które otrzymujemy od naszych dostawców. Jak wiecie, w naszym asortymencie, oczywiście wszystko jest na salon2kolka.pl, mamy duży wybór crossów na kołach 21x18. Mamy Mikilony Defendery 250, mamy MZK 250, mamy Barton 250 MZK, mamy modele Apollo Lizard 250, mamy modele Kayo K2 i T4. Również mamy przede wszystkim modele X-Motosa, czyli XB88 w pojemności 250 i XB39 w pojemności 250. Dzisiaj prezentujemy Wam nowość, coś nowego, co dopiero pierwszy raz mamy w naszym salonie. XMOTOS XB39 w pojemności 300 cm3. To jest 300, 30-konna, chłodzona cieczą na kołach 21x18. Dopiero do nas dotarła.
Prezentowaliśmy Wam wcześniej model, ale bez uruchomienia, bez odpalenia. Dzisiaj go uruchomimy i pokażemy, jak chodzi. Więc do tej pory 300 nie mieliśmy. Mamy jeszcze zamówione modele 300 z Bartona, modele NTX, ale one dopiero do nas dojadą. XB39 robi bardzo, bardzo pozytywne wrażenie i myślę, że taka też będzie opinia naszych klientów. Na początek parametry. Silnik Zongshen 300RR, pojemność 300 cm3, 30 koni moc, rozruch elektryczny i nożny, skrzynia manualna pięciobiegowa, koła 21/18, hamulce z przodu tarczowe hydrauliczne, z tyłu tarczowe hydrauliczne, napęd to łańcuch 520H, wymiary 2100 długość, siedzenie 900 mm od ziemi, gwarancja 24 miesiące i dostępny jest tylko w tym kolorze. I wyposażenie. Elektryczny rozrusznik, wzmacniana rama, tylny amortyzator olejowy z regulacją, przednie amortyzatory upside down z regulacją, przednia lampa, aluminiowe felgi, osłona silnika i tarczy hamulcowej, prowadnica łańcucha, aluminiowe handbary, czyli osłony dłoni i antypoślizgowe manetki. Poprosimy teraz o uruchomienie. Tu mamy kluczyk. Ok, dziękujemy. Przygotujemy dla Was osobny materiał z jazdy testowej takim crossem, jazdy próbnej. Tak jak powiedziałem, w naszym salonie mamy bardzo duży wybór crossów pojemności 250. No i w tej chwili mamy jedną trzysetkę na kołach 21/18. Zapraszam wszystkich na salon2kolka.pl. Zapraszam również na nasz Facebook, Instagram, a przede wszystkim jeszcze raz bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Z góry dziękujemy i zapraszamy na salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
Cześć! Witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Dzisiaj trochę inaczej. Zrobimy z Wami spacer po naszej firmie. Ten materiał ma służyć dwóm celom. Pierwsze to takie, że jak przyjeżdżacie do nas, żebyście wiedzieli, w jakie miejsce, po jaki towar macie się udać, dlatego że jest u nas trochę towaru na firmie, jak sami zobaczycie. A drugie to po to, żebyście zobaczyli, jaki towar i ile różnego towaru czeka na Was w naszym salonie. A więc wjeżdżamy na plac, staniemy w centralnym miejscu na środku. Jesteśmy na środku placu i zaczynamy od tego, co w tej chwili kamera ma za plecami, czyli kłady 125. Tutaj mamy pomieszczenie, w którym posiadamy wszystkie kłady pojemności 100 i 125 na kołach od 7 do 8. Są tutaj modele Bigfoot, Forcraft, Commander, Avenger. Cały czas tych kładów przybywa, jedne się sprzedają, drugie wjeżdżają. Jest tego naprawdę sporo. Szczegóły oczywiście na naszej stronie internetowej salon2kolka.pl. To jest pierwsze duże pomieszczenie. W kolejnym, drugim pomieszczeniu, w tych trzech niżej, stoją krosy. I tu są najróżniejsze krosy. Tutaj mamy krosy na kołach 17-14, modele z Mikilona, modele, proszę, możesz tam wejść do środka, modele XB66 z X-Motosa, Jaguar, Viper, 607, XB87. Cały czas składamy, cały czas coś się pojawia. Oczywiście modele z Kayo. Jest tego naprawdę dużo. Kolejne pomieszczenie to są krosy na mniejszych kołach 14-12. No tutaj akurat poskładaliśmy trochę tych maszyn, więc nie wejdziemy nawet do środka. Mamy tutaj modele XTR-a, modele z X-Motosa XB27. Tam z tyłu widać jeszcze krosy na kołach dziesiątkach dla najmniejszych, modele 701 i 704 to są 50. Tutaj mamy również modele Kayo. To jest wszystko na mniejszych kołach. I w kolejnym, trzecim stoją już z tyłu również mniejsze krosy. Tam są na dziesiątkach model 705, 702, 704 i potem na trochę większych kołach na 19-16 modele Viper, XB38, RFZ, tu mamy Pitganga z Kayo i tu są krosy. Wracamy teraz na środek placu.
Czyli w momencie, kiedy przyjeżdżacie do nas i chcecie zobaczyć quady bądź crossy 125 lub mniejsze, możecie spokojnie tutaj zacząć oglądać. Kolejnym pomieszczeniem jest pomieszczenie, z tej strony prosimy kamerę, gdzie mamy u góry napis quady i crossy. I tutaj w tym pomieszczeniu mamy tylko i wyłącznie quady z homologacją od pojemności 300. I zapraszam kamerę do środka. Tutaj mamy wszystkie quady z homologacją od pojemności 300 do 1000. No i tak szybko przelecimy po prawej stronie modele CF Moto 520, modele TGB 600, dalej Linhai Pro Max, Linhai 300, CFK 450 tutaj. Dalej mamy TGB 1000 LT, obejrzymy to sobie jeszcze z przodu, Segwaye, również quady, w które weszliśmy w zeszłym roku i dobrze je sprzedajemy, CF Moto 1000 i CF Moto 800, a na środku Bashan i Magnum, najmniejsze quady z homologacją drogową. Tam w oddali również widać kufry do quadów z homologacją. Tutaj mamy tak zwane duże quady. Wychodzimy z tego pomieszczenia i teraz przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, które znajduje się za otwartymi pomieszczeniami z krosami. Tutaj to pomieszczenie ogólnie też powinno być otwarte, ale mamy wiadomo wiaterek. To jest pomieszczenie z quadami bez homologacji. Tutaj mamy wszystkie quady, które nie posiadają homologacji drogowej, ale są to quady większe, na kołach dziesiątkach. I tak po kolei modele Forcraft na kołach aluminiowych, Forcraft czarny na kołach stalowych, Forcraft militarny, Forcraft czarny na kołach aluminiowych. To jest pojemność 250 i Forcrafty wszystkie są z automatyczną skrzynią biegów. Występują w dwóch wersjach kolorystycznych. Kiedyś jeszcze była wersja żółta, ale w tej chwili nie ma. Dalej mamy Magnumy 250 bez homologacji. To mamy jedną wersję i drugą wersję. Dalej Baszany 250. To są te same quady, które występowały w pomieszczeniu z dużymi quadami z homologacją, tylko tam po prostu nie mamy tyle miejsca. I z tej strony mamy modele Hammer. Hammer 250, Hammer 200 i Hammer 150. To są quady duże, bez homologacji, no za wyjątkiem tych baszanów z tyłu, które też posiadają homologację drogową. No i teraz przechodzimy znowu na środek I wchodzimy do głównego pomieszczenia, w którym znajduje się biuro obsługi klienta i tam znowu opowiem, o jeszcze tutaj z tej strony proszę na rzut okiem na nasze pomieszczenie z kładami od strony szyby. Tu mamy modele TGB, TGB 1000 LT, TGB 600 LTX, Segway 600 Snarler, tu też również Segway, ale z homologacją T3B, CF Moto 1000 i CF Moto 800 U-Force. I wchodzimy teraz do środka przez główne wejście. Jesteśmy teraz w tej chwili przy głównym wejściu. No i teraz znowu mamy rozwidlenie, zapraszam do środka. Jeśli ktoś szuka rowerów, za chwilę pójdziemy, udaje się na swoją prawą stronę, a my idziemy w lewo. Po lewej stronie najpierw jest dział ogrodnictwa, czyli mamy ciągniczki ogrodowe, kosiarki. Tutaj mijamy również skutery Peugeota, które stoją u nas na samym przodzie. Skutery Peugeota cały czas do nas dojeżdżają. Mijamy kosiarki, jesteśmy autoryzowanym dealerem Stigi i Husqvarny. Mamy bardzo dużo sprzętów. Tutaj również ciągniczki, pilarki z Husqvarny, myjki, kosy. Tutaj wszystko znajdziecie. I wchodzimy do pomieszczenia, gdzie znajdują się wszystkie motocykle, motorowery i skutery. Mamy to tak ustawione, że po lewej stronie przy ścianie stoją same motorowery, a przy ścianie blaszanej, zewnętrznej stoją same motocykle. Idziemy dalej, a tutaj po schodach schodzimy na dół i widzimy tutaj już sporo miejsca pustego, dlatego że motocykle zostały posprzedawane. I w tym momencie widzimy skutery. Parę słów o skuterach, jak będziemy wracali, powiemy o motorowerach. Z tej strony mamy skutery 125, modele Quantum i Falcon, a po prawej stronie 50. Jedziemy. Quantum 50, Falcon 50, RXL 50, Junak 607, Veracruz z firmy Zipp, wszystko 50. Dalej modele 108 z Junaka, model 106. Dalej Bassa, Galaxy z firmy Barton, Cityline z Rometa. Tutaj mamy pojazd Faster Max, to jest pojazd z homologacją, z certyfikatem medycznym, że nie musimy go rejestrować, oraz pojazdy marki Tres. Tutaj skutery 50 z firmy Zipp. Idziemy do góry, parę słów o motocyklach i motorowerach. W naszej firmie znajdziecie motocykle i motorowery z firm Barton, Junak, Zipp i Romet. To są cztery główne firmy, którymi handlujemy.
No i pozwolę sobie tak szybciutko z prawej strony zaczynamy. Blade z firmy Barton, schłodzony cieczą, nowy motocykl, to są wszystko motocykle 125. Pro XTRS, ostatnia sztuka z firmy Zipp, to jest ZXT 125, Torku Devil 125, Soft Chopper 125 w kolorze czarnym i bordowym, Junak SC 125, Barton Hyper, ostatnia sztuka w kolorze czerwonym, tutaj SCMB 125 z firmy Romet, K125 z firmy Romet, Classic 125 z firmy Barton, ostatnia sztuka M12 Vintage w kolorze brązowym, Junak 121, czyli 125 w kolorze czarnym, M12 Cafe, Junak M15, Junak M14, Junak M11 Cafe, Romet K125, Junak 121. Tutaj mamy dwie sztuki Malaguti Dune oraz Dune X i na samym końcu M12 Cafe. I teraz proszę jeszcze o przybliżenie na motocykle i przejdziemy od tamtej strony, pokażemy motorowery. Mamy też bardzo dużo motorowerów. I pokrótce Romet Hard 50, nowość od zeszłego roku, z zeszłym roku, Sprint 50, Barton FR w kolorze niebieskim i czarnym, JZV bordowy, Romet Ogar, to są wszystko 50, Ogar 50, Volcano bordowe w 50, JZV najtańszy motorower w 50, Junak 906, Ogar 202 niebieski, Ogar 202 zielony, Cafe Racer w 50, to jest nowość z Bartona z zeszłego roku, JZV 50, Barton Sprint, Junak 905 w kolorze czerwonym i niebieskim, Junak RAF 50 w kolorze czarny mat oraz grafitowy mat, Barton Sprint niebieski, Ogar 202 pomarańczowy, Junak 902 wiśniowy, Barton Sprint RS zielony i ZXT 50 w kolorze zielonym oraz 906 w kolorze czarnym. Wychodzimy z tej części i przejdziemy na część z drugiej strony. Czyli jeszcze raz, znajdujemy się w tej chwili przed wejściem. Jak idziecie na prawo, macie część ogrodniczą, a głębiej wchodzicie do motocykli, skuterów, motorowerów. Teraz idziemy w tą stronę. Mamy tutaj wszystkie krosy w pojemności 250. Za krosami bardzo szeroki wybór kasków offroadowych. Jeśli chodzi o krosy, oczywiście wszystko 250, Defender, XMOTOS XB88, T4, NTX 250 z Bartona, to jest Apollo RFZ, dalej XB39 w pojemności 300 oraz XB39 w pojemności 250, RFZ Apollo, XB38 i 88 i na końcu Kayo K2. Jeśli chodzi o drugą stronę, również mamy bardzo duży wybór kasków, kufry, a na dole krosy i kłady dla naszych najmłodszych, czyli na kołach dziesiątkach, mini kłady elektryczne, samochodziki i kłady. Wchodzimy teraz na piętro, proszę kamerę do przodu. Tutaj wchodzimy w część rowerową. I tutaj po prawej stronie mamy pokazane wszystkie akcesoria i części rowerowe w bardzo szerokim tutaj asortymencie. Jest tego naprawdę dużo. Bidony, torby, siodełka, zamknięcia. Jest tego naprawdę sporo. No i jak widzicie przed nami mamy bardzo dużo rowerów. Jesteśmy autoryzowanym dealerem Crossa i Rometa i w 90% naszej kolekcji stanowią te właśnie rowery. Poprosimy kamerę do przodu i pokazanie. Rowery trekkingowe, rowery elektryczne, rowery MTB, młodzieżowe, dziecięce. Mamy również trochę hulajnog. Tak, tu mamy rowery na dwudziestkach, na szesnastkach, hulajnogi, na dwudziestkach czwórkach, a z drugiej strony już typowe rowery MTB na kołach 26, 27,5 albo 29. To jest wszystko kolekcja albo Romet, albo Cross. Jeszcze troszeczkę mamy kolekcji z firmy Storm. A tutaj rowery damskie, czyli typowe damki z koszami lub bez. Tu mamy firmy również Storm lub Cross i oczywiście Romet. Zapraszam do przodu. Wstaniemy jeszcze tutaj, proszę o zbliżenie po prawej stronie. Tu u góry jeszcze mamy rowery miejskie, trochę BMX-ów oraz tam mamy MTB, rowery damskie. Zapraszam na dół. A tutaj koło pojazdu Frost znajduje się nasze biuro obsługi klienta, do którego zapraszamy zawsze naszych klientów w celu załatwienia wszelkich formalności. To by było na tyle. Oprowadziłem Was po naszej firmie. Zapraszam wszystkich na salon2kolka.pl. Bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję na naszym kanale na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i abyśmy mogli coraz większemu gronu osób pokazywać nasze filmy. Dziękuję za subskrypcję i zapraszam na salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.